Siemanko, dzisiaj lecimy z następnym filmikiem. No dobra. 10 łapek i od razu wlatuje następny filmik. Z czego chcecie? Napiszcie w komentarzach, z czego chcecie. Ja sobie zagram w laboratorium. Sobie zmienimy. Pokazuj zawsze. Ogólnie to pokazuj zawsze to jak chcecie kogoś na przykład znaleźć albo jakiegoś bossa, na przykład Wolverina, no to pokazuj zawsze to bardzo pomaga, bo wtedy pokazuje nick, jak jest dosyć blisko. To uruchomimy. To ludzie, lecimy tak, taki bajer będzie, nie? Że moje boty zabijają Wolverina, nie? No. I nie słuchajcie tego Petera, co tam, tego gościa, co tam wczoraj mówił, żeby mnie odsubować. To on się nie zna. No. On się nie zna. Dobra, może ja też się trochę nie znam, ale no on nie nagrywa. No chyba, że nagrywa, ja to nie wiem. No nie wiem, no. No ale w każdym razie, no proszę, nie odsubujcie mnie. Nie odsubujcie mnie, blisko. No. Później jak będę trochę lepszy na komputerze, bo jak mówiłem w pierwszym filmie, jestem bambikiem na kompie. Ale jak będę lepszy na komputerze, to możemy robić różne takie tam challenge, nie? Więc tutaj sobie wylądujemy. A nie, mówiłem wam, że będziemy słuchać, że będziemy tego. To, no to jedziemy do niego. Cwaniaczka. Bobek. Z poprzedniego filmu chyba wiecie, dlaczego Bobek na Wolverina mówię, nie? Bobek. Bobek. To nie no, Bobek nie, Bobka nie ma. Kopiuj, Bobka nie ma. Bobka nie ma. Bobka nam ukradli, nie no. Jak nie wiecie, dlaczego mówię na Wolverina Bobek, to obejrzyjcie poprzedni film.
Dobra, coś tam mam. Nie ubiję go, bo nie potrafię. Hops, hops. Dobra, no to jedyma. Jedyma po Bobka. Ej, widzowie, umówmy się, nie? Jak? Że na Wolverina będę mówić Bobek, więc na przykład więc na przykład nie piszcie zabij tylko Wolverine Challenge, tylko napiszcie tylko Bobek Challenge. O hopie. Ja jeżdżę jak w Rosji. Albo w Rosji. W Rosji. Rosja, Rosja, Hemda. Wezmę sobie motorówę sobie wezmę. Bo motorówka fajniejsza. 15 łapek w górę, następny film. Albo 9, 10. Im więcej, tym lepiej, ale 10 mi wystarczy. Wow. Robot starka, robot tarka, robot głupara. Głupiego Arka. Robot głupiego Arka. Przyjazny bot. I jak widzicie, w sumie nie widzicie, to tymi oto botami będziemy zabijać Bobka. Tymi botami właśnie będziemy zabijać Bobka. No. Ja myślę, że 4 wystarczą, bo znerfili ten Bobka. To ja sobie tutaj tak przejeżdżam, nie? Wiedziałam, jest coś. Nie ma Bobka nadal. Nie ma Bobka nadal. Bobek Wario. Bobek Wario. Bobek Wario. Ej, jak ktoś z widzów ma na imię Arek, to sorry, no bo no musiałam znaleźć jakiś rym, nie?
Ja w sumie nie myślę, no. Przepraszam wszystkich arków za to. Gdzie jest Bobek? OMG, wy w ogóle wiedzieliście, że Galactus z każdego miejsca na mapie jest widoczny? Bobek, gdzie ty być? Jest gdzieś Bobek? Nie ma Bobka. Bobka chyba usunęli. Chyba Bobka usunęli, no. Nie wiara, no. No Bobka usunęli. Czy nie usunęli? Nie wiem. Nie wiem, czy usunęli. Dobra, boty. Jednego bota wypuszczę. Bot, szukaj mnie Bobka, nie? Szukaj Bobka. Szukaj Bobka. Chyba coś znalazł. A nie, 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 nie znalazł. A może? Może Bobka znajdzie. No, ten temat tempo jak... To ja będę szybszy, o. I am fast, man. I am fast, man. I am fast, man. Ja będę sobie chodzić w całej puszczy. Co ten bot za mną łazi? Nie wiem. A gdzie jest Bobek? Bobka wywiało, ludzie, no. Ej, napiszcie w komentarzach, gdzie jest Bobek. Napiszcie w komentarzach, gdzie jest Bobek. Serio? Nie wiem. Ja mam włączone pokazuj zawsze. I to mi powinno pokazać Bobka. Pokazuj zawsze, to działa na daleko, mega. A to może tak tyrolką sobie nad puszczą przyjadę. Dobra, nie robimy tego challenge'u, bo Bobek gdzieś zniknął. Nie no, to jest jakieś... Ale że Bobek zniknął?
Dobra ludzie, widzowie, dajcie subika, strzelcie łapeczkę. I jak mówiłem, 10 łapek to następny film. Nie. 10 łapek następny film. Do następnego.